Dramatyczne sceny na Śląsku. W poniedziałek po południu w miejscowości Sadów w powiecie lublinieckim wybuchł potężny pożar hali z materiałami tapicerskimi. Ogień pojawił się około godziny piętnastej w zakładzie meblarskim przy ulicy Rolniczej. W ciągu kilku minut płomienie objęły całą halę o powierzchni ponad dwa tysiące metrów kwadratowych, wypełnioną łatwopalnymi materiałami. Na miejsce natychmiast ruszyły dziesiątki zastępów straży pożarnej. W akcji brało udział aż czterdzieści pięć jednostek P S P i O S P, czyli około stu pięćdziesięciu strażaków. Nad Sądowem unosiły się kłęby gęstego, czarnego dymu widoczne z kilku kilometrów. Dzięki ogromnemu wysiłkowi strażaków udało się je obronić. Dwaj pracownicy hali zdołali uciec o własnych siłach, nikt nie został ranny, ale z pobliskiej szkoły ewakuowano osiemnaście uczniów z powodu silnego zadymienia. Mieszkańcy powiatu otrzymali alert Rządowego Centrum Bezpieczeństwa z ostrzeżeniem, by zamknąć okna i nie wychodzić z domów. Na miejscu pojawił się specjalistyczny samochód rozpoznania chemicznego z Katowic, który zbadał powietrze, na szczęście odczyty były w normie. Straty są ogromne, szacuje się je na około trzy miliony złotych. Strażacy zapowiadają, że dogaszanie potrwa do rana. Przyczyna pożaru na razie pozostaje nieznana.